Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy grać w Brawl Stars, bo na poprzednim live'ie, słuchajcie, chcieliście, żebym zagrała właśnie Brawl Stars. Dzisiaj, słuchajcie, mamy takie rzeczy i w owkach. I słuchajcie, może dzisiaj nam się uda na tego Maxa zebrać, bo wiecie, widzowie, ja bym chciała mieć Maxa, nie ukrywając. Słuchajcie, a my zbieramy, słuchajcie, zbieramy, zbieramy i nie mamy go, bo słuchajcie, ciągle musimy zbierać, a na mityka się bardzo ciężko uzbiera. Więc dzisiaj, słuchajcie, postanowiłam zrobić niekiedy wyzwania. Słuchajcie, to też jest jakiś pomysł, słuchajcie. Ja tu nagrywam Wigilię, więc w ogóle pozdrawiam wszystkich, słuchajcie, moich fanów. Dobra, zobaczymy, czy mam. Jak nam pójdzie w solo. Ja uwielbiam się ukrywać Mortisem w krzaczorkach. Dobra. Nie zauważył mnie. One mnie denerwują, te nowe skiny. Ja mam ten skin do Colta, słuchajcie. I szczerze, on jest słaby dosyć. Ale słuchajcie, może niektórzy dobrze, że tego, że mają, bo umieją nim grać, słuchajcie, ale nie we mnie tym skinem, słuchajcie. Ja uciekam ciągle, ale one mnie atakują, te skiny. Więc nie wiem, o co im chodzi właściwie. W sensie, dobra, tu mamy takie coś. Cześć! <gasps> Mogłam go zaatakować, słuchajcie, mogłam go zaatakować, no przecież. Nie wiem, czemu jestem taka niemądra teraz. Dobra, zobaczmy. No słuchajcie, może aparat zróbmy. Tak wyglądam. Dobra, ogólnie to nie chcę za bardzo pokazywać się w aparacie, bo po prostu się ciężej gra. Cześć! Masz. Kurde. Źle, źle. Cześć! Widzicie, widzowie, one są za mocne po prostu jak dla mnie, ale słuchajcie, ja go nie używam, bo moim zdaniem bez sensu. O, mamy epicką ofertę. I 100 do maksa, to super. Słuchajcie, mamy już gitówę, bo ona teraz kosztuje 259 gemów. Tyle na pewno nie mamy. Ale słuchajcie, no nie wiem. Zobaczcie, ile jeszcze rzeczy nam zostało do odblokowanego. I będziemy mieli możliwość mieć sławy. Słuchajcie, w Brawl Stars. Czyli będziemy mega sławni w Brawl Starsie i mega bym chciała to mieć. Słuchajcie, więc no nie wiem, słuchajcie, czy nie fajnie byłoby właśnie mieć tą sławę w Brawl Starsie. Dobra, znowu jest ten skin walony, więc nie wiem, co ja mam zrobić, skoro ten skin mnie będzie atakować. No słuchajcie, piszcie w komentarzu wasze propozycje, słuchajcie, bo ja nie wiem.
Kurde, zauważył. Zauważył skubaniec. Zobaczcie. By chciał mieć Byrona. Byrana, czy jakoś tak się nazywa. Cześć! Masz, ty. Walony, ty. Pokonałam go, czy nie? Dobra, ja już nie wiem sama, czy go pokonałam, czy nie. <gasps> Przestraszone, to lepiej go nie atakujemy. Dzięki. Kurde, no weź! Ty walony, ty chamie, ty. Nie wierzę mi sobie. Nie wierzę, słuchajcie, to jest nie moja bryka. Po prostu ja się do tego nie nadaję, żeby pokonywać tyle zadymiarzy, tylu zadymiarzy i to dosyć mocnych. O, Byron gra. Chciałeś Byrona i masz Byrona. Dobra. Zobaczmy sobie. Czy ktoś w ogóle mnie zauważy w tych krzakach? Słuchajcie, ja nie cierpię wychodzić po prostu tak o i walczyć. Dlatego wolę przeczekać tą chwilę, słuchajcie, w krzakach i no. Super, nie ma chmur. A, okej. Dobra, co wam to, co powiedziałam? <laughs> Mam już wreszcie ten skin i mega się cieszę. No, mogłam nie wychodzić, kurde no. Weźcie naprawdę. Dobra. Kurde, jeszcze słaby internet. Fajny skin. To znaczy nick. No dobra, są 3 zadymiarze, to chyba mogę wyjść. Dobra, spoko. Gdzie ten... <gasps> To Nita. To Nita. Tak, Nita. Cześć! Ja też mam te klejnoty takie supermocy. Nie! Nie! Nie, nie, nie! Weź ty mnie zostaw! Dobra. Dałam akurat jej farta, bo słuchajcie, nie chciało mi się grać, jak niedźwiedź z tyłu mnie atakuje, słuchajcie. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co z tą Nitą jest. W ogóle to ona jest jakaś, nie wiem, słuchajcie, jakaś nie taka, nie ten tegas. Oby nam się udało mieć mityka, proszę, proszę widzowie, trzymajcie za mnie kciuki, żebym miała dzisiaj mityka na odcinku. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. A więc tu mamy El Primosa, który ma mango. Uwielbiam mango. Ja nie przypadam za mango. Ale on uwielbia mango. To super.
Słuchajcie. Dam taki znaczek, że nie wolno. Cześć, Mangos. Okej. Gdzie on jest? Gdzie on jest, słuchajcie? Teraz już mam takie... Takie wiecie, gdzie on jest? Dobra. 6 zadymiarzy, super. Wszyscy wychodzą w ogóle na ten, ale słuchajcie, no nie wiem. Ja nie mogę, co za debilka w ogóle, zobaczcie. <laughs> Nie zauważyłam je i to jest plus w ogóle w całej grze, że można się kampić. Dzięki, cześć. Nie zauważyłam go wcześniej. Ha. Brawo dla mnie. <laughs> Nie wiedziałam, że tu się chowa. Nie chowaj się. Gdzie są te zadymiarze? Nie ma ich. O, dobra. Jest 1 na 1. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, ziomuś? <gasps> O nie, to on. To on, słuchajcie. One są najmocniejsze jakby dla mnie. W sensie, ale słuchajcie, ja nimi nie gram tak bardzo. Mamy 3 na 9. To super. 3 na 9, czyli jeszcze 3, słuchajcie, i będziemy mieli takie, nie wiem, 3 pary jeszcze, słuchajcie, żeby mieć to. Dobra. Okej, zobaczmy. Okej, okej. Nie, to ten. Nathan. Nathan, ej, fajne imię. Spoko imię. Takie rzadko spotykane w ogóle w Polsce, więc no nie wiem, słuchajcie. Mega sztos. Dobra. Zobaczmy. O, cześć kochany. Chcesz mieć Leona? Ja cię rozumiem. Czemu on się zatrzymał? Chyba chciał się pokonać. To na stuwa on się chciał pokonać. Dobra. Teraz myślę sobie, jak nazwać odcinek, skoro jeszcze nie mamy maksa. No nie wiem, nie wiem, co jest poczynam. Okej, okej, nie sądziłam, słuchajcie, że tak będzie. Nie sądziłam, po prostu nie sądziłam, słuchajcie. Mamy 4 zadymiarze, więc nie jest tak najgorzej, chociaż sobie bym wolała jednak, żeby były dwóch albo trzech. <laughs> Idziemy. Słuchajcie. Idziemy, idziemy. Cześć. Cześć, kochany. O nie, jeszcze problem z internetem. No jeszcze to przez ten problem z internetem wieczny. Słuchajcie.
No ale mamy już zaliczone to wyzwanie. Dobra, mamy epickiego. Super. <gasps> I mamy, słuchajcie... Wow! Co tak dużo mamy tych monet? Zasłużone one są. Dobra, możemy zakupić to albo to. To, czy to jest lepsze? Łopata czy kombo to? Chyba kombo kupię. Jak będę miała 1000. Jest to 1000, ej, to nie jest dużo. Sztos. Mamy już pierwszą tą rękę. Może po prostu nim będę ciągle grać, no nie wiem. Słuchajcie, jeszcze mało nam brakuje do tych i tych. Dobra. Słuchajcie, musimy mieć tą rękę. Dlatego tu, słuchajcie, będziemy mogli mieć takie super rzeczy. Jeszcze 5, więc spoko. Jeszcze 5 zagrywek, słuchajcie, i mamy zaliczone wyzwanie. Jupi. Ktoś ma Barleya tego. Super Barleya Mikołaja. <laughs> Cześć, Ems. Cześć. On na mnie nie atakuje, czyli po prostu nie chce zdobyć mnie. Super. To mnie cieszy, słuchajcie, że Ems mnie nie atakuje. Mój ulubiony zadymiarz to jednak Mortis, słuchajcie. Mortis i w ogóle Max. Takie dwa najbardziej moje ulubione zadymiarze. I szczerze chyba Frank, chociaż nie wiem, Frank też jest mocny. Cześć, kochana. Wiem, że nie chcesz walki, dlatego teraz ją dostaniesz. <laughs> Ja nie wiem, słuchajcie, pokonałam ją. Ona nie chciała w ogóle ze mną walczyć, ale no dobra. No sorry, musiałam, bo przecież jak to nie. Gdzie ten Stu jest? Tak, to Stu. To Stu był, nie Barley. Okej, wiem, że on jest mocny. Go też nawet lubię. Ale nie lubię, jak mnie takie atakują. Kurczę, to mnie doprowadza do szału. I mamy plus 11 pucharów, super. Słuchajcie. Ale ogólnie to super. Że w ogóle. Dobra, widzowie. Idziemy do niego chyba. Nie, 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 nie. Ja do niego nie podchodzę jednak. Bo słuchajcie, on jest na blisko, więc jednak słuchajcie, nie. Bym nie ryzykowała i w ogóle. Więc no. Dobra, widzowie. Idziemy, idziemy. Mamy 4 zadymiarzy. Idziemy na bitwę. Cześć, Mortis. Jestem też Mortisem. Ha! On nie chce się pokonywać, słuchajcie, ale my za nim będziemy szli.
Ja. Brawo ty. <laughs> Zobaczcie, co się kręcą. Cześć! Ja nie wierzę, słuchajcie, to było piękne. Wszyscy się kręcą. Dobra. Nie pokonujemy siebie? Dobra, nie pokonujemy siebie. Ale tylko my zostaliśmy na polu bitwy. Więc Patryk, sorry. Sorry, Patryk. Dobra, dobra, już. Dobra? Okej. To robimy właśnie tak. <laughs> Słuchajcie, ale mega sztos. Dobra, gdzie on jest? Gdzie tam ten Mortis jest? O, cześć Mortis! Nie pokonujemy siebie, okej? Dobra. Muszę już zrobić tu zrzut ekranu. Dobra, nie pokonujemy siebie. Po prostu kto wygra, ten wygra. No słuchajcie, no sztos. Jeszcze tego nie było, słuchajcie, żeby siebie nie pokonywać. Nie! Proszę, nie atakujemy siebie. Nie, nie. Słuchajcie, oni mnie zdradzili. Ja nie wierzę, słuchajcie, to jest najgorsze, że oni mogli mnie zdradzić. No słuchajcie, ja już ryczę, słuchajcie, bo oni mnie mogli zdradzić, no nie. Dobra. Idziemy. Dobra. Idziemy, słuchajcie. Idziemy na bitwę. Ale nie z nim. Nie z nim, proszę, nie z nim. Dobra. <laughs> Biedna ja. Nie wierzę. Już wiem, jak nazwać odcinek. Zdradzili mnie. No dobra, tak nazwiemy odcinek, no cóż. Artem? Chyba znam cię skądś, gościu. <gasps> Nie! Nie, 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 nie. Nie. Nie chciałam tego. Mortis, wybacz mi, wybacz mi. Stary truchu. Ja nie wiem, jak mogli tamci mnie zdradzić, słuchajcie. No dobra. Okej, idziemy na pole bitwy. Jupi. Dobra. Tu, tu, tu.
Dobra. Nie! Proszę nie. Nie, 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 nie. Już wiecie, kto kogo zabił, słuchajcie. Edgar wygrał. Dwóch Mortisów, słuchajcie, zabił. Dobra, idziemy, słuchajcie. To było takie przykre trochę. Słuchajcie, że on mnie zabił. Dlaczego, Mortis? Dlaczego? Ja się pytam, dlaczego. Mortis zabił Mortisa, super. Chodź, kochana. Dobra, pokonajmy. Spokojnie. Już chciałam powiedzieć, słuchajcie, będziemy sztamę robić, ale nie. Ja z nimi sztamę, błagam. Dobra. Czekajcie, ile jeszcze mi zostało tych misji? 6 na 9. O kurde. Uff, two house later. Dobra, idziemy, słuchajcie. Idziemy na bitwę. Muszę z nimi niestety bić się. Nie wiadomo, czy przeżyję. Dobra. Proszę, Mortis, nie zauważyłeś mnie? O, jaka ulga, słuchajcie. Albo on udaje, że mnie nie zauważył, albo serio mnie nie zauważył. To super. To ekstra. Nie zauważyłeś mnie, tak? Stary druhu, no. No przecież nie mogłeś mnie zauważyć, bo tak nie wypada. Nie wypada. Zdejmij tapetę. <laughs> Dobra. Mamy 6 właściwie teraz zadymiarzy. Więc spoko. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. <laughs> My love. This is my life. It's my life. Dobra, mamy 4. To i tak dużo. Spoko. Dobra. Idziemy. Cześć! Ami? Ami, nie! Mogłeś mnie nie zaatakować. Proszę, ja cię błagałam. Mamy 15 rangę na Mortisie. Ej, to dobrze! Słuchajcie, dobrze nam idzie, bo słuchajcie, no 15 rangę na takiej dobrej postaci, no mega sztos. Widzicie, jak uwielbiam grać Mortisem? Dobra, nie wiem, po co to jest. Wyjście. Dobra. Po co to? Błyskotki. Służą do zakupu przebrań, oznak, sprayów, ikon profilowych. Okej, a za ile tych jest skin do Mortisa? 5000 tych... <clears throat> Dobra. Nie jest najgorzej. 5000. 5. 5000.
Mortis czarownik. A, to wygląda jak dziewczyna Mortisa. Dobra. Dobra, mamy 6 na 9. To i tak jest... To i tak jest, słuchajcie, mało. Dobra. Musimy mieć 7, 8 i 9, słuchajcie. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. O kurde, nie idziemy tam. Nie idziemy tam. Tu jest jakaś Lila. Pozdrawiamy na odcinku oczywiście.
Czemu jecie cukierki?
Więc no. Dobra, słuchajcie, tam grała Nikola, słuchajcie, nikt mnie nie atakuje, jest git. Przy tym Mortisa wzięli, super. Mamy 15 rangę na Mortisie, nie jest dosyć to dużo, ale i tak lubię, słuchajcie, Mortisem grać. No bo zobaczcie, no. Nikola atakuje gracza, super. Kurde, mogłam się nie mieszać. Teraz już wie, gdzie jestem. Cześć! Cześć, kochana. Nikola. Nikola. Kurde, kurde, widzowie. Bardzo to mnie irytuje. Nie no. Dobra, mamy tu takie zadymierze, takich zadymierzy. I teraz może będziemy się ciągle kampić, żeby po prostu nikt mnie nie zauważył. Tak? On mnie nie zauważył, słuchajcie. Dobra, będziemy się ciągle dawać. Kurde no, weź gościu, naprawdę. No, jak? Słuchajcie, jak? Powiedzcie mi jak. I minus 3. No żartujecie sobie? No żeż... Dobra, widziałem. Oni sobie ze mnie pewnie żartują. Srebrny Dajmek nie jest wcale mocny. Więc no. Nie, nie. Ciągle te koldy grają. Zwariowaliście. No weź, odwal się ode mnie. Widzicie, o co chodzi mi? O to, że one ciągle są ciągle wnerwiające. <sighs> Dobra. Dobra, zobaczmy, widzimy. Okej, to się nazwał Brawl Stars, tam się kampi. Super. Słuchajcie, teraz nagle może wszyscy się będą kampić. Słuchajcie, bo ja się kampię oczywiście. Dobra, udaje mi się, słuchajcie, że mi się coś zacięło. Ty, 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 ty. Widzicie? Brave Stars się tak nazwał, a nie Brawl Stars. Dobra, ale to było mocne, słuchajcie. Ja nie mam Broka. Tak, ja nie mam Broka. Chyba tak. Słuchajcie, bo ja nie wiem. Mam Broka czy nie? No dobra.
Okej. Dobra. Rose. Super Rose. Cześć, cześć, cześć. O nie, no kurde. Kurde, oni mnie pokonali, widzowie. No dobra, kochani, więc tu mamy te. No i widzowie, papatki, widzowie, pa!